Dzień dobry Państwu. Chciałem podziękować pani premier za to, że zechciała przyjąć przedstawione przeze mnie założenia nowego projektu ustawy, który służy temu, aby sprawiedliwość się działa, aby sprawiedliwość była przywrócona i aby państwo działało praktycznie, a nie było tylko i wyłącznie państwem teoretycznym. Bo to, co przecież właśnie państwo, co wam w dużym stopniu zawdzięczamy, to obraz bardzo smutny funkcjonowania władz miasta Warszawy, które w rzeczywistości na przestrzeni ostatnich lat sankcjonowały działania różnej maści oszustów i biernie przyglądały się procesowi, który prowadził do krzywdy tysięcy mieszkańców Warszawy, wyrzucanych często na bruk albo do jakichś piwnic mieszkań socjalnych przez osoby, które nie miały tak naprawdę żadnego tytułu prawnego, by dysponować kamienicami. Co więcej, władze miasta Warszawy sowicie wypłacały odszkodowania liczone w dziesiątkach czy setkach milionów złotych ludziom, którzy nigdy nie powinni dostać ani grosza tytułem takiego odszkodowania, bo nie mieli żadnego tytułu do nieruchomości, z których czerpali swoje rzekome uprawnienia. I to obrazuje tak naprawdę niemoc państwa z czasów rządów Platformy Obywatelskiej, bezradność władz również stołecznych miasta Warszawy z panią prezydent Gronkiewicz na czele, której myślę dzisiaj wyrazem pewnej desperacji i takiej beznadziejności osobistej sytuacji było poinformowanie o zainicjowaniu przez nią postępowania w oparciu o dokumentację znaną z 2012 roku. No, mamy bodaj rok 2016, ja sobie tak myślę i chyba nie tylko ja, ale również i państwo zadajcie sobie pytania, co się działo z procesem myślowym i analizą pani prezydent na przestrzeni ostatnich 4 lat, kiedy przecież miała wiele okazji, aby taką decyzję zainicjować w kontekście nieruchomości należących do jej rodziny. No, nie chcę iść dalej w tego rodzaju rozważaniach, ale one dają wiele do myślenia. Myślę, że wiele szlachetnych i mniej szlachetnych motywów będzie kierować teraz różnymi ludźmi, gdy dowiedzieli się, że ten rząd nie zamierza działać teoretycznie, że ten rząd, rząd pani premier Beaty Szydło, rząd Prawa i Sprawiedliwości Zjednoczonej Prawicy będzie działał konkretnie i realnie. I wyrazem tego jest właśnie przygotowany projekt i założenia ustawy o komisji weryfikującej, która to ustawa siłą rzeczy, czy komuś to się podoba, czy nie, będzie wyjaśniać stany prawne wszystkich kamienic, również należących do bardzo wpływowych ludzi, wpływowych polityków, którzy do tej pory myśleli, że wszystko może ujść im płazem. Otóż tak nie jest i tak nie będzie, za sprawą też zgody pani premier, która zdecydowała się, aby ten projekt został poddany pracom legislacyjnym na poziomie rządu i stał się projektem rządowym. Tak jak już miałem przyjemność Państwu przedstawiać podstawowe założenia, one co do istoty są tożsame z pewnymi drobnymi korektami dokonanymi na skutek uwag pani premier.
Projekt tworzy nowy organ administracji publicznej, bo de facto można mówić, że mamy tutaj do czynienia z organem, nadzwyczajnym organem administracji publicznej, który stoi na straży interesu publicznego w kontekście tej pseudoreprywatyzacji, wywłaszczania, wyłudzania nieruchomości w Warszawie. I zyskuje on uprawnienia, które można przyrównać do wszystkich tych uprawnień, jakie znane są Państwu z działania jawnych komisji śledczych w Sejmie, ale też uzyskuje realne uprawnienia władcze, dodatkowo ponad uprawnienia komisji śledczych, które to decyzje będą podejmowane drogą uchwały przez tą komisję weryfikacyjną w trybie określonym w kodeksie postępowania administracyjnym. Nie są więc to nowe procedury, ale są to procedury przewidziane dla organów władzy publicznej, które reguluje kodeks postępowania administracyjnego. Chodzi bowiem o to, aby ten proces służył nie tylko pokazaniu prawdy, nie tylko wyjaśnieniu zawiłych często stanów faktycznych i prawnych, ale służył też naprawie tej krzywdy i tych szkód, które zostały popełnione na skutek działania, zwłaszcza intensywnie w ostatnich latach, rozmaitej maści oszustów, złodziei, bo trzeba takich nazwać, którzy korzystali z ochrony prawnej, często bardzo wpływowych ludzi i wyprowadzali bezpodstawnie miliony, grube miliony, setki milionów, a nawet biorąc pod uwagę wartość nieruchomości, to pewnie miliardy kosztem miasta stołecznego Warszawy, można powiedzieć kosztem wszystkich warszawiaków. Chcemy też naprawiać w ten sposób, nie tylko w wymiarze moralnym, szkody, jakie ponosili ludzie, czy mogą jeszcze ponieść na skutek takiego procederu, mieszkający w tych nieruchomościach, kamienicach, często wyrzucani właśnie bezprawnie, bezpodstawnie przez ludzi, którzy nie mają do tego żadnych uprawnień, z użyciem tak zwanych czyścicieli kamienic na bruk. My chcemy stanąć w obronie tych ludzi. My uważamy, jeśli mogę tak powiedzieć, że prawo własności jest święte, ale prawo własności nie dotyczy przecież ludzi, którzy wyłudzili ten, można powiedzieć, formalny niby papier, który, przepraszam za kolokwializm, ma wskazywać na te uprawnienie do własności konkretnych osób, a tak naprawdę nie jest żadnym uprawnieniem. Prawo własności chcemy właśnie chronić za sprawą działania tej komisji. Ta komisja ma stać na straży ochrony własności tych, którym ta własność ewentualnie się należy, a która to własność została wyłudzona przez osoby nieuprawnione. Prawo i polska konstytucja stoi też na gruncie ochrony stanu polskich lokatorów, którzy mają prawo również mieć określone uprawnienia i gwarancje bezpieczeństwa ze strony gwarantowane przez państwo. I niestety tej gwarancji nie było, o czym najbardziej dobitnie mówi los, tragiczny, straszny los pani Jolanty Brzeskiej, przepraszam, pani Jolanty Brzeskiej, która w sposób niezwykle dramatyczny zapłaciła za odwagę i pryncypialną obronę nie tylko swojej sytuacji, ale też i innych lokatorów. Była przecież przewodniczącą stowarzyszenia, została w sposób okrutny zamordowana w związku z domaganiem się respektowania jej i innych mieszkańców Warszawy praw przez ludzi, którzy prawa nie szanują i którzy wykorzystują swoją bezkarność właśnie w sferze elit władzy, mając kontakty wśród polityków, ale też i w sferze wymiaru sprawiedliwości. Tak więc podsumowując, to jest bardzo ważne narzędzie, które pokaże, że państwo nie jest bezradne, że to państwo będzie konkretnie działać i będzie naprawiać krzywdy i będzie przywracać sprawiedliwość.
Bardzo dziękujemy, panie ministrze. I teraz czas na pytania. Szanowni państwo, mamy dosłownie 8 minut, także bardzo proszę, pierwsza redakcja.
Tomasz Grodecki, Polska Agencja Prasowa. Pytanie, dlaczego to jest projekt rządowy, nie poselski? No wiadomo, tryb jest inny, prace by w innym trybie trwały szybciej. Dlaczego taka decyzja, a nie inna? Też pytanie o korekty, jakie pani premier zaproponowała do tego projektu, jakie i dlaczego. Plus pytanie do premier Szydło o ocenę tego postępowania, które się teraz będzie toczyło w sprawie nieruchomości, którą uzyskała rodzina Hanny Gronkiewicz-Waltz. Jak pani ocenia taką sytuację, że urzędujący prezydent Warszawy ma takie, a nie inne problemy? Plus jeszcze potem pozwolę sobie zadać pytanie gospodarcze, które ma bardzo ważne.
Proszę Państwa, projekt rządowy, dlatego że rząd Prawa i Sprawiedliwości nie boi się brać odpowiedzialności za sprawy Polek i Polaków. Nie boi się brać odpowiedzialności za sprawy polskiego państwa. To jest niezwykle ważna kwestia, wyjaśnienie tych wszystkich nieprawidłowości, tych bulwersujących afer, które miały miejsce. I rząd zdecydowaliśmy, że projekt rządowy powinien być przeprowadzony, że powinniśmy właśnie jako rząd przeciwstawić się bardzo jasno i bardzo jednoznacznie powiedzieć, że nigdy nie będzie zgody na tego typu oszustwa, nieprawidłowości, na różnego rodzaju patologie, a przede wszystkim lekceważenie spraw zwykłych Polaków. Nigdy nie będzie zgody rządu Prawa i Sprawiedliwości na takie traktowanie polskich obywateli. To jest sprawa bardzo poważna, wymaga działania różnego rodzaju na różnych szczeblach instytucji, organów państwa i my się tego podejmujemy i wyjaśnimy te sprawy. Doprowadzimy do tego, że wreszcie sprawiedliwość zatriumfuje i sprawiedliwości stanie się zadość. Te zmiany, o których mówił pan minister, dotyczą między innymi kwestii odwoławczych związanych z orzeczeniami. Uznaliśmy, że musimy stworzyć system, który będzie sprawny, ale jednocześnie też dać narzędzia, tak ażeby można było cały ten proces wyjaśniania spraw prowadzić w sposób przede wszystkim skuteczny.
Jeszcze Hanna Gronkiewicz-Waltz.
Pan minister bardzo jasno powiedział, no, w tej chwili, kiedy okazało się, że rząd Prawa i Sprawiedliwości nie traktuje sprawy reprywatyzacji od tak sobie, tylko że traktujemy go poważnie, że pojawił się projekt ustawy, teraz nagle Hanna Gronkiewicz-Waltz zaczyna podejmować takie działania, które mają stworzyć wrażenie, że jest w tej sprawie uczciwa. Natomiast ja jeszcze raz chcę podkreślić, bardzo mocno powiedzieć, że każdy polityk, każda osoba publiczna, która działa w sferze władzy, musi odpowiedzialność za swoje działania i swoje decyzje podejmować. I to samo dotyczy również tutaj wszystkich władz Warszawy.
To jeszcze bardzo szybko te pytania.
Nie wiem, czy pan minister chciał coś dodać.